Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 20 marca 2024. Zobaczymy, ale powiedzmy, już zdejmujemy daszek. Ocieplenie. No i zajrzymy tu. O, do tego ulika. O, dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ramek tu mamy. Sześć ramek. Zrobimy troszkę dymka. Dymek przygasł. Może pójdzie troszkę. Dobrze. O, troszeczkę tu oczyścimy. O, dobra. Do tej rodzinki jeszcze też nie zaglądaliśmy. Teraz nie wiem czy... O, jeszcze dymku troszkę. Dzisiaj niby ciepło, niby jest tego, ale tak taki chłodny wiaterek. Już teraz nie pamiętam, czy ja tu robiłem, <clears throat> wyjmowałem, bo przeglądów jako takich tu nie robiłem, tylko ewentualnie mogłem wyjąć ramkę tam, gdzie pszczoły nie obsiadały. Ale już nie wiem, czy ja z tego ula wyjmowałem, czy nie. Dobra. Ciasto wyjadły. Zobaczymy, co tu w tej rodzince jest. Dzisiaj taki niby 15 stopni na termometrze, podali 10 w internecie. Tu jest zapas pokarmu. Tu z tej strony troszkę siedzi, nie za dużo. Można by było nawet może ściaśnieć bardziej. O. Tu też jest zapas pokarmu. Też, ale czy tu coś jest? Słońce zobaczę.
Chyba czerwiu nie ma. Chyba nie ma. O, z tego ocieplenia takie się... To co my tu mamy? To jest wyjedzone. Troszeczkę z tej ramki. Muszę pod słońce wziąć, bo tak to ja nie widzę. Popatrzcie wy. Ale chyba tu nic nie ma. Zobaczymy tu. W tej tą rameczkę. O, no tu jest czerwiu troszeczkę. O, tu mateczka chodzi. Tu jest już wygryza się czerw. Widzicie? Czerw się wygryza. Cała ramka tak jak tu sięga. Z drugiej strony tak samo jest, nie będę odwracał. Widzicie, tu mateczka chodzi. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Chyba widać. Krajenka linianieska. Taką pszczołę mamy. Dobrze. A co tu jest? A tu na tej ramce co my tu mamy? To jest jeszcze czerw. Już się zasklepia. No jest cała ramka. Tutaj tu jest młody wokoło. Tak, widać chyba. A z drugiej strony to samo jest. Słońce sobie zobaczę, zerknę. Tak, młody czerw jest tu wokoło. Spójrzcie. To jest druga ramka czerwiu. A tu już pomiędzy tym widać ten stary czerw. Już częściowo się wygryza też. Także następuje nowe pokolenie pszczół. Na dwóch ramkach jest czerw na pewno.
Dzisiaj jest taki w miarę ładny, spokojny dzień. Jest taki powiew chłodnego wiaterku, ale ogólnie jest ładny dzień. Zobaczcie, tu coś jest. Ja zobaczę tu pod słońce. No chyba raczej nie ma. Ale nie jestem pewien na 100%. No dobrze. To złożymy. Na tych dwóch rameczkach był czerw. Na pewno. A na tej ja nie widziałem. Ale być może jak tu jest tak. A tu mateczka przeszła. Widzicie? To być może, że i tu też składa. Zaraz zobaczę. Pod słońce. Dzisiaj słabo. To słońce świeci, ale nie jest takie jaskrawe. Trzeba by może na drugiej stronie, bo tu jest, widzę, trochę komórek trutowych o tej porze. To trutowe nie bardzo chcą składać. Widzicie? No dobrze. Położymy to. Tu są fajne komórki. W to by składała na pewno. O, z pyłkiem, bo pszczoła chodzi. To by składała na pewno. Ale nie będziemy zamieniać. Niech będzie tak, jak jest. Dobrze, fajnie. Pokarmu jest, zapas pokarmu jest. Pierzgi pyłku. To teraz przez 2 dni czy 3 niepogody było u nas. To wyjadły wszystko raczej. Jest to, co dzisiaj przyniosły, chociaż dzisiaj aż takich wielkich lotów nie ma, ale są. Jak na 20 marca to nie jest źle. Rodzinka potrzebna jest nam w pełni rozwoju na maja. U nas pierwszy pożytek towarowy jest w maju. Jest to rzepak. Wcześniej wierzbę mamy jako pyłkowy tylko. Na kropu nie noszą praktycznie w ogóle. To, co przyniosą, nie ma żadnego znaczenia, może tak. Sadów też nie ma. Co dalej?
Mniszka bardzo małe ilości też, bo u nas tu jest zbyt dobre ziemie są, żeby nie ma jakichś nieużytków, takich słabych łąk, żeby mniszek rósł. Także pierwszy pożytek to rzepaki. Na rzepak nam są potrzebne te rodzinki. Do rzepaku spokojnie dojdą. Także poczekamy, zobaczymy. Nie potrzeba się stresować. No, tu jest jakaś odrobinka ciasta, to jej damy. Może później im uszykuję. Nie uszykowałem ciasta. Ogólnie nie robię jakichś tam przeglądów wielkich. Wyjmuję jedynie nadmierne ilości ramek. To, co robię tutaj, zaglądam, to w celach filmu. Tylko i wyłącznie. Co rozbieram te rodzinki. A tak wyjąłem nadwyżkę ramek, to co było moim zdaniem nieobsiadane i to tyle. I czekamy na lepszą pogodę. Przy lepszej pogodzie, przy wyższej temperaturze pszczoły będą zajmowały większą ilość ramek. Będzie można wtedy dokładać ramek. Ta sama ilość pszczół przy temperaturze 12 a 20 stopniach to jest różnica 2-3 ramek, nawet może więcej obsiadywać pszczół. Także no jest dobrze. Jest dobrze, bardzo dobrze bym powiedział nawet. Zobaczymy w maju. A na razie kontynuujemy swoją pracę i posuwamy się do przodu. Piszcie w komentarzach, a chciałem podziękować wszystkim za oglądanie, za łapki. Dzięki wszystkim, naprawdę wielkie dzięki. Do usłyszenia, do następnego.